Siema wszystkim, tutaj lodzik sześćdziesiąt dziewięć jak zwykle i wracamy do zmagań z Wiedźminem dwójką. Jak widzicie, już w tle jest to walka ze smokiem. Mam nadzieję, że teraz mnie dobrze słychać, najwyżej będę co parę odcinków jeszcze bardziej przyciszać. Yy, jak widzicie, już jest głośność muzyki <laughs> dźwięku naprawdę nisko. Mam nadzieję, że to już jest ten poziom, który jest ok. Ale jeszcze sprawdzimy, co chciałem wam powiedzieć, zanim jeszcze zaczniemy grać. To jest tak, jak widzicie, przyszedłem na pada, nie mam tu myszki w ogóle. Przyszedłem na pada, trochę to inaczej wygląda. Muszę przez menu wchodzić do... i tutaj do ekwipunku. Ajdź, spadać. Yy, mam tutaj postać i tak dalej. Właśnie zauważyłem, że tutaj już jest yy, no, drzewko rozwoju jedno mam odblokowane. Yy, w trening dokładniej. Tak jak widzicie, mam sobie, mogę sobie wybierać za pomocą A i tak dalej. Yy, tutaj co mi się podobało, co pamiętam, no demet, dobra, o, żywotność plus dziesięć, tak, chcę mieć więcej żywotności. O, następny poziom żywotność plus pięćdziesiąt, o, już mi się bardzo podoba. Yy, tak, także tutaj wstępnie sobie to rozwiniemy. Ym, co chciałem powiedzieć tak na szybko, dobra, jeszcze szybko zapauzujemy. A, pauza. Yy, przerzuciłem się na pada, jak widzicie. To chyba już mówiłem, ale powiem jeszcze raz. Przerzuciłem się na pada, na padzie się już testowałem. Dużo lepiej, dużo, dużo, dużo lepiej się gra według mnie niż na klawiaturze i myszce. Ja naprawdę to wczoraj kaleczyłem. I co wam ciekawego powiem. Yy, tak jak paru użytkowników, yy, z paroma użytkownikami, pa, z paroma użytkownikami gadałem, yy, sprawa będzie wyglądać tak, że podczas nagrania yy, będę grać do pierwszej śmierci, a później będę dopiero włączać dane, prze-, dane przejście w momencie, jak mi się uda, żeby nie było czegoś takiego jak ostatnio, w którym co chwila ginę i niestety tutaj to tak wygląda. I nic się z tym nie <laughs> zrobi niestety. Ta gra jest po prostu ciężka. Myślałem, że to tylko ja i zgodzę się z wami na początek, że podszedłem do tego jak do typowego slashera, przez co przegrywałem, ale na przykład na klawiaturze nie mogłem znaleźć paru rzeczy, a tutaj pod padem mam wszystko. Yy, to pierwsza rzecz. A druga rzecz, to jest, ta gra jest po prostu trudna. Moi znajomi też w to grali i też mają identyczne problemy. Też po prostu dla nich jest to ciężkie. W momencie, jeśli prolog będę naprawdę długo przychodzić i okaże się, że jest on bardzo ciężki, zmienię poziom trudności na łatwy. Chociaż nie wiem, czy tutaj już mogę zmienić. Chyba nie mogę zmienić. Tak, nie mogę zmienić. U, trudne Q T Ym, zmienię poziom ro-, poziom rozgrywki na łatwy i dojdę do tego momentu i zacznę grać na łatwym, ze względu na to, że bardziej ważne dla mnie jest to, by sobie pograć i żebyście zobaczyli fabułę samego Wiedźmina, bo to chyba jest ważniejsze niż to, żebyście oglądali mnie ginącego po miliard razy, tak jak na przykład ze smokiem, który mnie co chwila zabija. E, także wracamy do gry i tak jak mówię, jeśli padnę, to będę, będę to nadal nagrywać, ale wy zobaczycie dopiero ostatnią wersję, czyli tą, w której mi się udało przejść. Także miłego oglądania Geralta. Właśnie później wam pokażę parę rzeczy z pudełka, <laughs> które są fajne, które mi bardzo się spodobały. Ale to później. E, także wracamy do gry i zobaczymy, co się wydarzy. A, ucieczka. No i już się palę. Dobra. E, to nie uznamy jako e, pierwsze podejście, bo za dużo gadałem i trochę się zagapiłem. Aha, tylko że muszę znowu dodać ten... Dobra. Ostatnio jak mi się udało to przejść, to poszedłem tędy. Dodamy sobie szybko yy, do żywotności, tak. Okej. Dobra. Chodźcie, chłopaki. God damn it.
Uciekać! Zawodowiec chędożony. Musimy się przebić do miasta. Smok pod kurdycję!
Tak, to prawda, że wiedźmini nie, nie polują na smoki.
Skoczyć na niego z mieczem? Nie mam pojęcia. To ty jesteś ekspertem od potworów.
Dobra, jak widzicie, zacząłem używać... Dobra, poczekamy tutaj chwilę, mam nadzieję. Powiedzcie, że mi się odnowi H P. Albo i nie. Dobra, już, już zaczyna mnie to jarać. Dobra, cieszę się bardzo. Ale zaraz, musimy poczekać. Ojdź! Klatki mi spadają. Aż on zacznie przelatywać. No, przeleć to. Bardzo ładnie, tak. Tak. I w drugą stronę. Okej, dobra, biegniemy. A, dobra, to nie był dobry pomysł. I zginąłem. <laughs> No, także zobaczymy się jak przy przejściu, które mi się uda przejść. Okej, podejście numer dwa to jest, <laughs> jakby ktoś chciał wiedzieć. Biegniemy. Co najciekawsze, w ostatnim podejściu mi prawie wyszło.
A jednak smok! Nie wierzę, prawdziwy smok!
Tak, dokładnie.
To nie takie proste!
Shit.
Wiedźminie, walczyć z czymś takim!
Dobra. Nauczyłem się, nauczyłem się walczyć z tymi badziewiakami. Dobra, i chyba... Okej, dobra, może się uda.
Że wiedźmini polują na smoki?
Prawda.
Nie udało się.
Smok chyba o tym nie słyszał.
No dobra.
Co mam zrobić? Skoczyć na niego z mieczem?
Nie mam pojęcia.
Tak, skocz na niego z mieczem.
Ty jesteś ekspertem od potworów.
Dobra, następny nie żyje. I następny nie żyje. Dobra, mamy bardzo mało H P, ale jest mała szansa, że się uda. Wiecie co? Ard, Igni, dobra. No. No Boże, nie trafiłem ani razu.
Brama! Dostali się pod bramę!
Tak, dostaliśmy się pod bramę. Okej, chyba się udało. Chyba się udało i to za drugim podejściem? Demet, tylko żeby on mnie nie zabił. <laughs> Dobra, udało się.
Cofnijcie się!
Jest!
Otworzę bramę!
Idziemy. Udało się za drugim podejściem to przejść. Jesteśmy z siebie dumni. Uhuhu, idziemy tędy. Samouczek, cokolwiek. Och nie, wstrzymujesz ten.
Ja się teleportuję, ale was nie zdołam przenieść!
Dobra. Domyślam się. Zapisywanie stanu gry.
Szybko tędy!
Tak, można tutaj zapisać, ale ja nie chcę zapisywać tutaj. Idziemy, uciekaj królu, uciekaj. Dobra. Smoczek. Chtsz. Ładnie, naparzać smoka, naparzać. Nie może mnie zaatakować. Bardziej. No siema.
Chędożony smok. Mogliśmy przez niego przegrać.
Odgłosy bitwy powinny go przepłoszyć.
Mniejsza o smoka. Czekam na koniec tej opowieści.
Rozdzieliliśmy się przy świątyni.
Od zawalonego mostu prawie cały czas byłeś przy mnie.
Prawie. Opowiedz, jak dostałeś się na świątynny dziedziniec.
Tak więc. Użyłem tajemnego skrótu baranka. Dobra. Dzień szturmu po południu. Uje.
Ha! A gadali, że pod mury nie podejdziemy. Pół dnia i miasto zdobyte.
Meldować!
Walki o zamek trwają. Grupa rebeliantów zabarykadowała się w świątyni.
Co z moimi dziećmi?
Pewnie też w środku. Fen przycisnął jednego z kapłanów, który wspomniał coś o jakimś przejściu pod murami.
Taran nie podejdzie. Chyba że za tydzień.
Próbować siekierami?
Trochę to zajmie, ale co robić? A ten kapłan, co z nim?
Zemdlał, zanim się rozkręciłem. Jest pod strażą, na dole.
Robota czeka, kapitanie.
Tak jest. Silas, zajmij się tymi drzwiami. Idziemy, Fen.
Wiedźminie!
Wasza wysokość?
Zadanie specjalne na miarę twoich umiejętności. Vernon ma dar przekonywania, ale bywa porywczy. Spróbuj na własną rękę poszukać innej drogi. Jak ci się uda, cała Wyzima będzie ci zazdrościć.
No tak.
Żołnierze lawaletów nic nie zrobią dzieciom baronowej.
Uspokoję się dopiero, gdy je zobaczę. Musimy działać szybko. Buntownicy są w potrzasku. Jeszcze im do łbów przyjdzie wykorzystać je jako zakładników.
E, jeśli zauważyliście, po, po lewej stronie jest żołnierz, który bujał się. Znaczy teraz się buja. E, zobaczcie sobie, przypatrzcie się w momencie, gdy zmienia się widok pomiędzy królem a wiedźminem.
Może Roche wyciągnie coś od tego kapłana. To duże miasto, potrzebuje wskazówki.
Liczę na niego, ale czas nagli. Rozejrzyj się po okolicy. To może być tunel albo jakiś przekop. Mogli założyć tam pułapki. Jesteś znacznie lepszy od reszty moich ludzi. Najbardziej się do tego nadajesz.
Pojawia się i znika.
Ruszam.
Liczę na ciebie.
Jasne, spoko, luz.
Co z tymi toporami?
Dobra.
Ruszcie życie!
Y, mogę save'ować przy pomocy F pięć, co jest bardzo fajne. Dobra, y, wreszcie zrobię coś, dlatego, bo ciągle o tym zapominam. <laughs> Tak. Tak to jest, gdy się walczy ze smokiem i zapominam. Dobra, F pięć. Zapisaliśmy grę. I idziemy. Co tu możemy ciekawego zobaczyć? Tutaj ogólnie kiedyś sobie łaziłem i można się po-, połazić, można sobie i pozbierać itemki. Tam troszkę nawet ciekawych rzeczy jest. Głównie oreny, jakieś inne oreny i tak <laughs> dalej, i tak dalej. Więc tutaj zbytnio nic ciekawego nie ma. Yy, tak, tam coś się dzieje. A, faktycznie.
Bogowie pomocy!
Trochę dziwnie wybiegała na początku, ale zaraz się tym zajmiemy.
Co jej zrobiliście?
E, chłopaki.
To są bezbronni ludzie.
No właśnie.
Idź stąd i nie mieszaj się.
Mm. Będę bardzo brutalny, jak mówiłem.
Jeżeli zaraz nie wyjdziecie, nie wyjdziecie nigdy.
Uuu, zesrałem się w gacie. Toś mnie nastraszył, durniu. Mówię po raz ostatni. Nie wtrącaj się w nie swoje sprawy, dziwaku. Nie będziemy ich nigdzie ciągać. Zróbmy to tutaj, teraz.
No i co jest? Czemu nie mogę ich zabić? Ty. Ale głupio. No cóż. Co najciekawsze. Okej, to jest, to jest nazbyt interesujące, można powiedzieć. Dobra, tutaj mamy miecz srebrny, a tutaj mamy długi miecz stalowy. Jakby ktoś pytał. To jest dziwne, dlatego, bo wcześniej zrobiłem... <laughs> Co wam powiem? Wcześniej zrobiłem to samo i oni uciekli. Dobra, idziemy stąd. Kurde, co jest? To jest troszkę dziwne. Pozbieraj zioło. Dokładnie. Zbieramy zioło.
Ogień oczyści wasze brudne dusze.
Co tu się dzieje do cholery?
Nie twoja sprawa!
Oj, wybaczcie, przepuściłem przez przypadek.
Zostawcie ich. To niewinni ludzie.
To nie są ludzie! To jest pomiot lawaletów! Chwast, który będzie się plenił, dopóki nie wyrwie się go z korzeniami!
Mhm. Jak ja ci dam chwast.
Tak, żeby się więcej nie odrodził!
Jak ja ci dam chwast, to zobaczymy.
Zdrada roznosi się jak zaraza, dlatego nikt nie wyjdzie stąd żywy! A ty się w to nie mieszaj!
Mhm.
Nie będę stał i patrzył, jak mordujecie bezbronnych.
I co zrobisz?
Zabiję cię.
Mam świadków, że nie chciałem twojej krwi.
Haciach, bumciach. Dobra, chodź. Idź. No nie chciałeś, tylko że kurde walczysz jak kołek.
Wygrałeś! Oszczędź!
Nie będę cię oszczędzał. Nie no dobra, bez takich.
Wypuść ludzi.
Już.
Już.
Grrr.
Odblokować drzwi. Złożę raport komu trzeba.
To składaj.
Składaj ciulu, ty. Będę jedna.
Spróbujcie coś spalić, dotknijcie jakiejś kobiety, a sam król dowie się o wszystkim.
Dokładnie. Jestem zły Geralt z Rivii.
E, zmienimy sobie na Arda. Tak zauważyłem, tu jest medytacja. Tylko że nie jestem tutaj możliwe i wiem, można pić eliksiry tylko podczas medytacji. Dobra, wyjmuj mieczyk.
Skąd te sukinsyny? Sprawdzaliśmy te dzielnice.
A, fuck.
Z ziemi wyleźli!
Muszę go naznaczyć i teraz mogę go atakować. Ok. I... No dobra. Ui, zniszczony. O kurde. <laughs> To żeś ładnie zrobił, Geralt.
Pozdrawiam.
Skąd te sukinsyny?
Pozdrawiam. Dobra.
Sprawdzaliśmy te dzielnice. Spod ziemi wyleźli?
O.
Zastawić przejście! Szybko!
No dobra, fajnie, zostawiliście mi przejście. Um, dobra. Tutaj chyba... O, zbieraj monety. O i tu mamy sakiewki. Powiem że wam, że na przykład dużo bardziej, dużo łatwiej się zbiera na konsoli te wszystkie rzeczy.
Pozdrawiam. Witam.
Tak, musimy znaleźć dojście do tamtego miejsca, a dojście do tamtego miejsca jest w trochę dziwnym miejscu, ale to zaraz tam dojdziemy. Ogólnie co wszystkim chciałbym przekazać, jeśli gracie w Wiedźmina, załatwcie sobie pada, chyba że naprawdę nie potraficie na padzie nic zrobić i kochacie się w myszce i klawiaturze.
Wypuści się nas, panie żołnierzu.
Bogowie karzą tych, którzy przelewają bratnią krew.
Ze względu na to, że po prostu na padzie się przyjemniej w to gra. Dużo przyjemniej, przynajmniej według mnie. E, tak, tutaj musimy znak użyć. Puch, rozwaliliśmy wejście. Teraz będzie walka, dlatego też zapiszę. Mm, dobra, misie pysie, walczymy. Ajdź. Dobra, ciebie mam najpierw. Dobra. Chodź tu do mnie. Misiaczku, pysiaczku. Dobra. Ajdź. O kurde. Jak widzicie, co widać było we wcześniejszych e, let's play, znaczy w dwóch wcześniejszych let's playach, tych pierwszych. Gra jest... O, odrąbałem kolesiowi ręce. Ajdź. Gra jest bardziej taktyczna i to nie jest do końca slasher zwykły. Co wiele osób mi już mówiło, tak, wiem, wiem to. Tylko że na początku trzeba się do tego przyzwyczaić. Później... Oj, tu coś było. Zbieraj zioła, zbieraj zioła, Geralt. No, dobra.
Aha, teraz będziemy musieli się przerzucić na miecz srebrny. Tom, tom, tom. Zapiszemy grę. O, tu na... <laughs> O, jaki peszek. Dobra, zapiszemy. Zadanie zakończone z niepowodzeniem. Eliksir możesz... Dobra, tak, domyślam się, tylko że tutaj nie jest aż tak ciemno. Aha, i tutaj możemy zeskoczyć, tak. O, i tutaj jest nasz kolega. Długi miecz srebrny. No, chcę miecz srebrny wyciągnąć. To jest ten srebrny na pewno. No, Geralt, co ty odpierdzielasz? Dobra, wybaczcie za to. Jak zwykle cofamy się do pierwszego <laughs> przejścia możliwego. Okej, jesteśmy z powrotem. Pokonałem ich w bardzo ładny sposób. Znaczy bardzo ładny to może nie, bo widzicie, ile mam na pasku życia. Eee... O, co tu jest? Zużyty stalowy miecz, przeszukaj. Wow! Ale dużo broni dostałem. No, tutaj mamy nie iść, ale zapiszemy sobie. Tak. E, musicie pamiętać, żeby zapisywać, bo tutaj przyszedłem bardzo daleko, e, jak sobie testowałem to. I był jeden duży problem, bo cofnęło mnie zaraz do początku i musiałem przechodzić tą walkę i się wkurzyłem trochę. Um, co tu jest ciekawego? Nie chcę... Zastanawiam się nad tym, czy w ogóle właśnie nie przez, yy, przeskakiwać do odpowiednich momentów, czyli jak zobaczycie walkę, którą nie potrafi, nie potrafię przejść i tak dalej, to po prostu będę chyba przeskakiwać do momentu, w którym mi się to uda, bo tak chyba jest najprościej. I tak też będę robić, chyba że ta walka będzie powiązana z jakąś cutsceną większą i tak dalej, to po prostu całą walkę pokażę. Dobra, czyli walka numer X tysiąc dwieście. Dobra, mi się pysie. Ciebie odsuniemy.
Jak widzicie, bardzo ważną zasadą jest to, by używać ciężkich ciosów. Ała! Dobra. Ej, co ty robisz? Dobra, no upadnij na ziemię. O, zabiliśmy? Nie, teraz go <laughs> zabiliśmy. E, bardzo ważne jest używanie ciężkich ciosów. Nie wiem, jak się je na klawiaturze robi, ale na padzie przy pomocy Y, znaczy na padzie Xboxowym, przy pomocy Y to wam od razu... O, ciekawe co tu jest. Tutaj nie byłem. E, I bardzo wa- warto używać właśnie ciężkich ciosów. E, dużo, ze względu na to, że one wreszcie zadają jakiś damage, a te lekciutkie są troszkę żałosne. Dobra, zapiszemy grę jak zwykle. Tutaj jest większa walka, więc najprawdopodobniej zobaczymy się przy <laughs> którymś razie, jak będę... A nie, jeszcze nie, dobra. Aha, następna rzecz, która według mnie jest troszkę zepsuta w Wiedźminie, to jest to, że jeśli mam stargetowanego kolesia blisko, a znaczy daleko, a zaatakuję w kolesia blisko, znaczy widać, że miecz uderzy w tego blisko, to nic się nie stanie, po prostu mam pecha, nie trafiłem. Dobra. F pięć. Tak, oreny. Chcę zebrać oreny, no dalej. Dobra, zebraliśmy oreny. Dobra, także tutaj jest ta walka. Okej, podejście numer trzy. Niedługo mi się pewnie skończą teksty. Już nawet chciałem wam coś powiedzieć, ale zapomniałem co. Chodź tu. No dobra, teraz mi już totalnie słabo idzie. Chodź tu. Ała! Dobra, następny nie żyje. Tamtego pójdę zabić. Dobra, ten zginął. Ten duży mnie wkurza. Nie, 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 zostaw mnie. Dobra, tego zabijemy. Albo i nie, albo on nas... Nie, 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 nie. Dobra. Okej. To jest naprawdę... Ciężko jest od tak sobie ich pokonać. O! Jejku, jak dobrze. <laughs> Zabiliśmy go. Właśnie to jest, to jest ważna rzecz. Trzeba ogłuszać przeciwników, bo jak się ogłusi, ogłuszy, to jest właśnie taki finisher fajny. Bardzo ładnie mi to